Hej, siemanko, pan Automacik, pan Automacik. Jestem właśnie na awarii Kame BXV. Pomagają mi oczywiście dziewczyny, mi pomagają. <laughs> Są ze mną akurat na awarii. Taki dzień z tatusiem na robocie. Ale pokażę Wam zaraz, jak wygląda uszkodzona przekładnia w napędzie Kame BXV, BXV8. Akurat tutaj to, wiecie, napęd sobie sam tego nie zrobi. Tu ewidentnie była jakaś siła zewnętrzna, która to uszkodziła, ale zobaczcie jak. Bo wiecie, jak plastik pęknie, to jeszcze się tam jakoś tako zdarzy, ale żeby aż te aluminium pękło, to zaraz Wam pokażę. Patrzcie, tu jest napęd Kame BXV i zobaczcie, jak wygląda przekładnia. <laughs> Jestem po prostu w szoku, w szoku. Tutaj już wyciągnąłem już drugi kawałek.
Po co ci nowa?
No tak, żeby pękło, to wiecie, albo ktoś samochodem.
Patrzcie na nową.
A tutaj mamy nową, nową przekładnię. Także zaraz ją wsadzimy. Zobaczcie, jak to aluminium nowe wygląda. Jest normalnie całe, nie?
Nowe.
Także tak się zdarza.